Co?
Witam serdecznie.
No dobra, to jest makijaż. No dobra, kurwa, no dziewczyny.
Ja jestem Meduza
To jest makijaż. No dobra, no kurwa, no. Taką ranę się szyje.
Oficjal. Dzisiaj troszeczkę taki inny film niż zawsze, bez uśmiechu na twarzy. Wszystko mnie boli, obolały, bo miałem wczoraj taki incydent w Warszawie. No i wiem, że prędzej czy później będę musiał wam o tym powiedzieć, bo wyglądam tak, a nie inaczej i na pewno wasze pytania w tym kierunku padną. Dlatego robię ten film. Byliśmy wczoraj na mieście, wczoraj była środa w Warszawie, wyszliśmy sobie, bo mój ziomeczek miał urodziny. No i wiadomo, że sobie tam trochę podpiliśmy. No i wiadomo, jak to ludzie pijani się zaczepiali do mojego koleżkę. No i tam go wyzywali i tak dalej. No i ja stanąłem w jego obronie, tam coś krzyknąłem do nich. Nagle gościu podbiega, dostałem bułę, się przewróciłem. Gość od razu na mnie skoczył, drugi jeszcze mnie kopnął tutaj w lewe oko. Zresztą chyba widać, <laughs> bo ja nic nie widzę, tak szczerze. No, ale wy pewnie widzicie moje oczko. Jak to wyglądało, to naprawdę była nieciekawa sytuacja. Szczerze bardzo mało pamiętam, taki mega harmider był. Po tym kopie na oko to w ogóle straciłem taką świadomość.
No kurwa, to praktycznie jest 1 do 1. To jest jego marka z ciuchami. No domyśliłem się, bo Meduza tu pisze, wiesz? Jakieś Versace po wylewie? Nie no, Versace tylko kamerzysta może nosić. Koszulka z jego sklepu. Widziałem, że coś tam, tylko nie widziałem tego loga jeszcze. Ale widziałem jakieś Instastory, że coś tam jest. Meduza Premium się nazywa? W porządku.
Jak mój ziomeczek przeszł, coś tam próbował pomóc, ale go od razu odciągali, trzymali i tak dalej. Nie było zbyt dużo ludzi, żeby tam nas rozdzielać, więc no wiadomo, było ich trochę więcej, no to sytuacja
Jebot disot. Versace a nie kurwa Versace jak Amerykańce. 5 złotych.
Versace.
wynikła taka, nie inaczej. Szkoda, bo naprawdę mam dużo planów w Warszawie, chciałem dużo ponagrywać, no a nie za bardzo chciałbym, żebyście widzieli mnie w takim stanie, ale no co, no tego nie przeskoczymy, więc filmy tak czy siak będą. No i dlatego też
Poza tym jakby nawet go pobili, nie wiem, można komuś pięścią rozciąć ten... Znaczy, skórę można komuś rozciąć, na przykład na policzku czy coś. To prędzej mu chyba zęby by wybili.
Nagrywam ten film, nie? Żeby wam wytłumaczyć, dlaczego teraz będę tak wyglądał. Mordeczki moje ukochane. Kurczę, ale ciągle mam takie zawirowanie w bani i się plącze mi język.
Mordeczki moje ukochane.
Mordeczki moje kochane, uważajcie na siebie na mieście, bo naprawdę masa czubów chodzi i w ogóle nie uważają. Chyba nie liczą się w ogóle z konsekwencjami, że mogą
Nigdy nie wiadomo, co mieli w łapach. No tak, no ale to no trzeba jakoś rozciąć, nie? Usta miał spuchnięte, a nie strupy. No właśnie też tak mi się ten... Bo na twardym, żeby ci skóra pękła, rozcięte. W porządku. Żeby chyba zęby mu wybili.
komuś coś serio zrobić i pójdą pierdzieć. <laughs> Ale ja tam nic nie będę donosił. Powiem tylko tak. Każdy kiedyś trafi na swojego. Byczki moje kochane.
Ale to czemu on co chwilę ten... I ktoś mnie woła? Zobaczmy. To nie mnie wołał. Naturalowi chciał coś pokazać.
Powiem wam teraz coś takiego hardkorowego na sam koniec filmu. <laughs> Chcieliście pranki, to macie, to jest tylko makijaż. A teraz lecimy na miasto robić pranki. Już wkrótce będziecie oglądać mega zajebiste filmy, jak prankujemy właśnie zabitą buźką ludzi na mieście. Pozdro.
Do pana lekarza?
Nie, pani ten, ale to coś chyba mnie urządliło. Ten pan mnie pobił, jest naprawdę wariat.
To nie
No dobra,
<laughs> Żartuję.
Versace tylko Medusa Shield Stevie.
nagrało
Pozdro Nitro. 5 złotych.
Meduza Shield TV, pozdro. No pozdro, pozdro.
się.
Nagrało się? Przepraszam panowie, ktoś się tu pobił. Kolega mówi, że to ten pan. Can you help me?
Can you help me? Oj, to trzeba zobaczyć ten angielski.
Please. No. Ale się daliście wkręcić, wy wariaty.
Mateusz. Pozdrowienia z Zabrza, za współgrę na rynku i kupowanie tobie Marlboro, trzymaj się.
Kurwa, wkręciłeś mnie jak wieczko od słoika.
5 złotych.
A dzięki bardzo, dzięki bardzo, panie Mateuszu. Gdzie myśmy grali? Na Franciszkańskiej? Na Franciszkańskiej chyba byśmy. Albo nie, gdzie to było? Chyba tak, nie? Dobrze mówię? Dobrze mówię? Kurwa, nie pamiętam, ale wiem, że graliśmy. Jasno było wtedy. Siedzieliśmy w takim cieniu.
Kto dał się wkręcić, niech napisze komentarz. Dałem się wkręcić, a ja przypnę serduszko.
Dzień dobry, co tam się panu stało?
Gówno, kurwa.